Nieszczęścia chodzą parami.
Cześć, Ken. Cześć, Ken.
Bijcie się!
Oj, co się dzieje? Odsuń się!
Spokój, chłopcy! Idzie szeryf! Co tu się dzieje? A właściwie to nieważne. <laughs> Traficie do więzienia.
O nie! O nie! Wyjdź z kadru, ofermo!
Proszę o uśmiech.
Co tak oficjalnie? Proszę mi mówić o pacie, bo będę rządził celami.
Ech, uciekaj.
Dobrze, teraz twoja kolej. To naprawdę konieczne? Rozchmurz się, dobrze? Przyjmij to, co daje los. <laughs> Szybko stąd wyjdę. Za dobre sprawowanie.
To wasza cela. Nie tak szybko.
<laughs> Co to?
Nie wnosisz kontrabandy? Bingo! Co tam masz?
Jasne. To literatura. Widzisz?
Sprytnie. A ty co masz? Wyjmij to.
Nic nie mam. O, zapomniałem o tym.
Stój!
Lubię futbol.
A to?
Kolejna piłka. I sprzęt do ćwiczeń. A, jestem mistrzem. To wszystko.
Stój! A to?
No tak. Mam parę ciężarków.
Po co?
Żeby zabić nudę. Proszę.
Na serio? Wow!
To nasza cela? Cała różowa. Haha, zajmę tę pryczę. Nie chciałem jej. Huh? Przepraszam. <gasps> Haha, oferma! Zaraz, mam pomysł. O, super. Do dzieła. Hej, nie patrz. Uważaj tam na dole. Zamienimy się? Nic nie widzę. Hej, Barbie!
Co?
Proszę pani, to nie ja, wrobiono mnie!
Coś tu nie gra.
Zajmij ją. Gdzie są klucze? Mam je.
Co się dzieje? Hej, ty!
Wybacz.
Oj!
No nie, coś ty zrobił. Jesteś za ciężki. Albo ty za słaby.
Bolesna sprawa. Ha? O, wstał nowy dzień. Zajrzę do więźniów. Pobudka!
Co?
Wstawajcie!
Która godzina?
Nieważne, poczytam. Co za kujon, poćwicz tak jak ja.
Najlepiej zacząć dzień od pysznej herbatki.
Następna książka. Następna. Już. Daj mi to. Od razu lepiej.
Muszę umyć zęby.
Nie mam dłuższych książek? Ostatnia. Wow! Co się dzieje? Wystarczy na dziś. Mam mięśnie? Uuu, okazałe. No właśnie. A, ładnie pachnie. Wróciła.
Wow, jaki silny.
Ech, mamy coś cięższego? Już wiem. Nie, nie, nie. Masz idealną wagę. Ej, zostaw mnie! <laughs> Jak sobie życzysz. Leć! Wow!
Co proszę?
Auć!
Naprawię ci je. Albo lepiej zrobię nowe. Ba.
<laughs> Oszalała!
<laughs> Gotowe. Przymierzysz?
Wow, dzięki! Trzymam formę. Co tam masz? To prezent od Barbie? To nic takiego. A to co? Czekaj! To nam pomoże w ucieczce. Genialne!
Gdzie mój pilniczek? Co? Widzę go. Co wy wyprawiacie?
<laughs>
Zróbcie mi manikir.
Jak ty? Oczywiście. Daj mi drugą. Nie! Świetnie. Oczywiście, pomaluję na różowo, bo niby jak. Nudziarz, wolę czarne paznokcie. Są piękne. Podpisałem się na pamiątkę. Gotowe, spójrz. Moje są lepsze.
I jak ci poszło? O, fajnie.
Proszę. Barbie, oto ręka.
Fuj. Zmyj to.
Serio? Dobrze. Jestem głodny. Spójrz, ona tego nie je.
Co tam?
Poczęstujesz nas?
Jasne. Proszę bardzo.
Dziękuję. Dzięki, Barbie.
Na czym skończyłam?
W końcu jedzenie. Co? To plastik, fuj! Co? Hej!
Jestem śpiąca.
Auć! Czekaj. Patrz, zasnęła. Spróbujmy teraz. Najpierw to zaplanujmy. Wiem. Zrobię klucz. To chyba długo potrwa. Nie powiedziałbym. Udało się, o tak. Idziemy na wolność. Nie działa. Co? Zrób tak. Hej! Cicho bądź. Chodźmy. Pamiętasz, gdzie jest wyjście? Tam.
Hej!
Słyszę jej kroki. Co dalej? Przebierzmy się. Super, nigdy tego nie złapię.
Widzieliście ich?
Poszli tam.
Dzięki.
O, mało brakowało. Tak, <laughs> teraz poszukam tropów.
O, patrzcie, to on!
Sprawdzian z matmy? O nie.
O, cringe.
Dzień dobry.
Co tam?
O, chłopaki, patrzcie!
O!
Kara dla was obu!
O!
Skończone.
O! Dziękuję! Idziemy!
Okej. Przegryw!
O!
<laughs>
Wow!
Na serio? Fu!
Matematyka jest wszędzie.
Tak!
Mama mówi, że Einstein to mój brat. O, czekaj. Aha. Aha. A? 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 Zawsze odchodzą. O nie, ona upadnie.
Uratuję cię! Nie!
Wszystko w porządku?
Cześć, dziewczyny.
Znowu on. Dziewczyny, oto odpowiedzi na test.
Jest taki mądry.
O!
Wiedziałem, że mam wielki mózg. Odpowiedz. Scott? Musi mi pomóc. Jak brzmi odpowiedź, Scott? Dobrze. Odpowiedź to 4.
Co się stało?
Jeśli jesteś taki mądry, podejdź do tablicy. Masz.
Potrzebuję pomocy Martiego. O, okej.
Nie. Musisz się uczyć.
Jestem zbyt fajny na książki.
Co?
Nie mogę otworzyć. Czemu się nie otwierają?
No weź.
O, dzięki.
Kocham cię, Ashley. Mua. Mam nadzieję, że zobaczy.
I ja jej wtedy powiedziałam.
Hej, dziewczyny. <laughs> O, sorry.
Auć. Kostium cheerleaderki?
O, hej. Nie, to na pewno nie jest fajna dziewczyna. Hej.
Hej! Wielka kara! O nie!
Witajcie! Musicie to narysować. Proszę! Wracaj na miejsce!
Jak się stąd wydostać?
O, ona ma klucze. O, okropne. Ostrożnie.
Wracaj na miejsce.
O, nigdy stąd nie wyjdę.
No, skończyłem.
O, Dobrze, teraz twój. Sztuka abstrakcyjna. Dobra robota.
A co?
O, wiedziałem, że jestem geniuszem. O. Czas coś zjeść, Scotty.
Wow, dziękuję.
O nie! O? Odpowiedzi?
Zawsze jej pomogę.
Dziękuję. Chodź. To było słodkie.
Starałem się. To mój pierwszy pocałunek.
Ojej!
Lepiej mnie pocałuj.
Ashley, weź to do biblioteki.
Ashley, mogę pomóc? O, ale ciężkie. O nie.
Chyba potrzebujesz pomocy. Tak. Spójrz na mnie, ale jestem silny. <laughs>
<laughs> Mam cię! Nawet nie zauważył, że oszukiwałem.
O, tak. O, tak. Rośnijcie mięśnie, rośnijcie. O, tak. O.
Co się dzieje?
Muszę trenować każdy mięsień.
Bardzo dobry trening.
Książka? O. Dobra sesja treningowa.
Zgadzam się. <laughs> Czemu to takie ciężkie?
O, chcę z nią oglądać zachód słońca.
Ja też.
Tak.
Ona jest moja.
Chcesz pójść ze mną na studniówkę?
Czas na jedzenie.
Szybkie jedzenie, szybkie myślenie.
Zdrowe jedzenie, zdrowe ciało. Pycha.
O, gdzie moje maniery?
Już czuję moc.
Mózg mi zamarzł. Nie. Nie można otworzyć.
O? <laughs> Pokażę ci, jak to się robi. O, prosto z owocu.
Co zrobiłeś?
<laughs> Ale jestem przystojny. No cześć.
Nie martw się, ty taka nie jesteś. <laughs> O, cześć!
Hej, mała.
Mam nadzieję, że nikt mnie nie widzi. Dobrze wyglądasz.
Ty też.
Ashley.
Ashley!
Muszę to nagrać. Tak, wiem. O, tak. O? Patrz na nich. Tak. Okej.
Gdzie jest Ashley?
O, tam jest.
A, sławny TikToker.
Nie martw się, ona nie jest tego warta.
O, wow.
To nie miejsce dla mnie. Sorry. Nic nie widzę. Gdzie moje okulary? Nie, nie, to chyba nie one. Tutaj są. He? O, to nie są moje okulary. To mój but.
Jak mogłeś?
Ale... Dobra. Mam zapasowe. Aha, dobra.
Co? Za ciężkie! A? Jak ona to zrobiła? No dobra. A? O nie.
Z drogi. Za wąskie dla mnie. No tak. Szkoła jest dla przegrywów.
Narysujcie kota o tak.
Jak mamy tego kota narysować?
Prawie gotowe. No nie, to nie wygląda jak kot. O?
Tada! Uszy, oczy i nos. Idealnie.
Skubany, nieźle mu poszło.
Prawie gotowe.
Pokaż mi swój obrazek. Muszę go dosięgnąć.
Hej!
Tak. Idealny rozmiar. Teraz lepiej. Zaraz cię dopadnę, kujonie.
Hej, przestań!
Dawaj swój obrazek.
Tylko nie rób identycznego.
Ha, bez obaw, ziomek. Aha, działa.
Te dwa wyglądają zbyt podobnie. A? Co to ma być? Ściągałeś areszt szkolny.
Nie, nie, nie. O nie, ja tylko dałem to jemu i...
Wyluzuj. Hej, ładny pupil.
Tak myślisz?
Pewnie, lubię szczury.
A, to jest pies. Areszt szkolny.
Nie ma to jak w domu.
O nie, dlaczego ja?
Dość! Ha. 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 Ha.
To wszystko przez ciebie.
Witaj w klubie, stary.
Możecie wyjść, kiedy to przeczytacie.
Wow! Ta kara jest jak zbawienie.
Ja mam lepszy pomysł.
O, wow.
I jeszcze.
Okej, już wystarczy. <laughs> Łap go, łap go!
Co się stało? O nie, jesteśmy uwięzieni!
Ha, musisz iść na siłkę.
Na siłownię mówisz?
Jesteśmy uwięzieni.
Mam! Użyjemy szybu wentylacyjnego.
O?
A?
Cicho, idziemy.
Ale... Jesteś za ciężki. Musimy poszukać innego wyjścia. A to po co? Znalazłem!
Łatwizna.
Zgadzam się.